Dzień dobry, nazywam się Dariusz Nowakowski i zapraszam Państwa na program Studio Fakty. Dzisiaj rozmawiamy o sytuacji politycznej w kraju, ale też epidemicznej, tej, która martwi nas najbardziej, z wojewodą dolnośląskim Jarosławem Obremskim. Dzień dobry, panie wojewodo.
Dzień dobry, kłaniam się.
To będzie trudna rozmowa, bo trudne czasy nadeszły. Czy orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego w tym trudnym czasie, czasie epidemii, to dobry pomysł?
No, koincydencja czasu jest bardzo niedobra, w związku z tym ja teraz, dla mnie najważniejsza jest walka z epidemią, w związku z tym chcę łączyć, a nie dzielić, więc w żaden sposób nie będę komentował ani wyroku Trybunału Konstytucyjnego, ani kwestii protestów, słuszności czy niesłuszności, tylko no, chcę powiedzieć, że rzeczywiście demonstracje stanowią zagrożenie. Chciałbym zwrócić uwagę na jeden taki czynnik, z którego się powolutku już zacząłem troszeczkę cieszyć, choć pewno to była sytuacja daleka od wielkiej radości, mianowicie zaobserwowałem, że mieliśmy trochę lekki spadek przyrostu zachorowań czy pozytywnych wyników testów na Dolnym Śląsku. To nawet było obserwowane w ilości pacjentów w szpitalach i no mam wrażenie, że masowe protesty, być może wizyty 1 listopada na grobach i ewentualnie 11 listopada, no to jest rozsadnik, który może spowodować, że system służby zdrowia napięty, pamiętajmy, że i przed epidemią ten system był daleki od doskonałości, bardzo trudny do reformy ze względu na różnego rodzaju zawsze napięcia polityczne, nie tylko partii rządzącej jednej, drugiej, ale także ze względu na lobby różnych grup związanych ze służbą zdrowia.
No to wszyscy wiemy, że Polska Służba Zdrowia nie jest najlepsza w Europie. Może nawet bliżej tej dolnej części stawki.
No nie, no, trzeba też zwrócić uwagę, że na przykład w badaniach OECD Polska należy do tych krajów, który ma stosunkowo niski procent lekarzy na 1000 mieszkańców.
Natomiast te protesty nie pomogą. Fakty są takie, że po decyzji Trybunału Konstytucyjnego, przez wielu uznawanego za upolityczniony, ludzie wychodzą na ulicę, protestują i to, o czym pan mówi, ten lekki pozytyw, za chwilę może się zamienić w kulę śnieżną zachorowań.
To było lekko optymistyczne, o czym mówiłem. W tej chwili nie mam złudzeń, to znaczy na pewno idziemy w bardzo trudny czas, dramatycznie trudny czas. Potrafimy sobie jakoś tam policzyć z pewnym marginesem wydolność systemu naszej służby zdrowia. Ale dlaczego ten margines, o czym mówię? Bo jedna rzecz to jest, jaka ilość łóżek covidowych ja mogę stworzyć poprzez decyzję wojewody, że mają być łóżka covidowe, bo to tak to się do tego sprowadza, żeby znacząco nie obniżyć bezpieczeństwa zdrowotnego mieszkańców, którzy też chorują na inne choroby, nie tylko na COVID.
Natomiast i bym powiedział, że jeszcze dwukrotny wzrost to jest absolutny styk. Ale teraz jedna uwaga. Niestety do takiego systemu zarządzania brakuje mi jednej dany, to znaczy albo jest pewien rachunek zakłóceń polegający na tym, że jednak duża część personelu lekkiej nadreprezentacji w stosunku do zakażeń ogółu mieszkańców Dolnego Śląska także jest wyeliminowana poprzez COVID. I to jest element zupełnie nieprzewidywalny. To znaczy my układamy pewną siatkę miejsc covidowych, łóżek covidowych na całym Dolnym Śląsku, ale także układamy siatkę działań niecovidowych dla ratowania życia i zdrowia mieszkańców związanych, nie wiem, z neurologią, z kardiologią, położnictwem, onkologią.
To wszystko jest bardzo słuszne, ale w przypadku, kiedy dziesiątki tysięcy osób spacerują po ulicach Wrocławia codziennie, te wszystkie działania nie przyniosą efektu w walce z epidemią. Zamykają państwo branżę, zamykają państwo siłownie, baseny, a jednocześnie kilkadziesiąt tysięcy osób w największych polskich miastach codziennie chodzi ulicami tego miasta.
No ja bym chciał powiedzieć, jaki basen
Jaki jest sens zamykać kolejne ludzkie biznesy, kiedy ludzie i tak gromadzą się na ulicy?
To znaczy istotą tych działań było ograniczenie czasu wolnego w ten sposób, żeby nie było, dochodziło do jak najmniejszej interakcji ludzi. Kiedyś strasznie się śmiano z czegoś takiego jak zakaz wyjścia do parków czy do lasów. I oczywiście ten sam zakaz mógł się wydawać bzdurny. Ale bardzo duża część z nas mieszka w blokach i chodziło o to, żeby stworzyć jak najmniej pokus do niepotrzebnego wychodzenia z domów. Bo wtedy, w tej pierwszej fazie, baliśmy się.
No ale państwo sami stwarzają tą pokusę tym orzeczeniem Trybunału Konstytucyjnego.
To stworzył Trybunał Konstytucyjny.
No upolityczniony zdaniem wielu.
No dobrze, proszę mnie nie ciągnąć tutaj za język. Nie chcę wchodzić w tej chwili w żadne aspekty polityczne. Trybunał Konstytucyjny jest osobnym ciałem.
Dobrze, to co zrobić, żeby załagodzić tę sytuację?
Zgadzam się z panem, że czas te rozstrzygnięcia jest niefortunny, patrząc na czas pandemii.
Dobrze, to mamy ustalone, to jest niefortunny czas. Co zrobić teraz, żeby załagodzić ten konflikt?
Wydaje mi się, że pole manewru nie jest zbytnio duże. Proszę wrócić do wczorajszego wystąpienia chyba w Polsacie pana prezydenta Dudy. Przyznam się, że to nie jest w tej chwili moje zadanie. Ja nie jestem od komentowania polityki. Ja w tej chwili koncentruję się naprawdę w 100% nad szpitalami, sanepidami.
Ja to w 100% rozumiem, panie wojewodo, i ja pana rozumiem. Nawet powiem więcej, pan ma trudną sytuację.
To, co ja mogę powiedzieć, to apeluję do wszystkich mieszkańców Dolnego Śląska o znaczące ograniczenie kontaktów z innymi ludźmi.
Pan ma trudną sytuację, pan walczy z epidemią, a tłumy chodzą po ulicach.
Tak, mamy zamknąć się w domach, apeluję o to, czytać książki, dzwonić do przyjaciół, żeby relacje utrzymać, ale każde dodatkowe spotkanie jest rozszerzaniem zarazy. To nie jest sytuacja z marca i kwietnia, gdzie prawdopodobieństwo, że jest 10 osób i wszyscy są niekowidowi, była dosyć duża. Teraz można powiedzieć, dużo większa szansa, że na 10 osób będzie jedna osoba covidowa. Nie wierzę, i to bym powiedział, to nie jest tylko i wyłącznie kwestia Polski, ale wszystkich krajów. Byliśmy przestraszeni w marcu, w kwietniu. Wszyscy uwierzyliśmy, że jednak ten COVID taki zły nie jest. Co prawda słyszeliśmy, że ktoś umarł, że ktoś był w szpitalu, ale to nie dotyczyło nas najbliższych. W tej chwili mamy sytuację taką, że prawie już każdy z nas wie o kimś, kto bardzo ciężko przechodził COVID. Nie twierdzę, że każdy z nas już uczestniczył w pogrzebie, ale każdy z nas zna kogoś, kto źle przechodził ten COVID i czasami też to były te osoby, które wydawały nam się, że są w pełni zdrowe. Ludzi wysportowanych, ludzi pełnych aktywności, ludzi, którzy nigdy u siebie nie zauważali jakichkolwiek chorób. Więc nadal o tym COVID-zie wiemy mało i trzeba być ostrożnym. Za bardzo chyba młode pokolenie uwierzyło, że jest tutaj bezkarne w tym znaczeniu, że ich to nie dotyczy. Rzeczywiście procentowo nie dotyczy, ale proszę sobie wyobrazić, że to pokolenie pana i młodsze może sprowadzić śmierć na swoich najbliższych, starszych, o jedno czy dwa pokolenia. I tutaj jest też apel o pewną odpowiedzialność do młodych ludzi. Ja jestem zwolennikiem, żeby nie jechać na groby, ponieważ to nie chodzi tylko o ten spacer, nie tylko chodzi o ten spacer na cmentarzu, zapalenie świeczek i tak dalej, choć przy tłumach jest to niebezpieczne. Bardziej jeszcze niebezpieczne jest to, że my się przemieszczamy. Bardzo często nasi zmarli nie leżą na cmentarzach w miastach, w których mieszkamy. Przemieszczamy się, a jak się przemieszczamy, odwiedzamy rodzinę. I to jest dodatkowe wzmocnienie i szansa dla wirusa. I dlatego być może w tym roku troska o rodzinę musi być istotniejszym. O rodzinę, o znajomych, o Polaków, o Dolnoślązaków ma się właśnie przejawić tym, że nie odwiedzimy swoich najbliższych na grobie, choć zdaję sobie sprawę, że to jest taka piękna polska tradycja pokazująca coś bardzo szlachetnego, to znaczy Bezinteresowne zainteresowanie, pamięć o tych, od których tu na ziemi już nic nie zależy. Czyli ja uważam, że jakimś elementem naszego człowieczeństwa jest okazywanie wdzięczności, czyli bezinteresowne dziękowanie, tak? I wszystkich świętych to według mnie ma takie znaczenie, czegoś bardzo fundamentalnego nas uczy. No ale ten rok był szalony. Pewno był szalony dla chrześcijan, którzy nie mogli uczestniczyć tak, jak chcieli w okresie Wielkiego Postu i Wielkanocy. Być może będziemy mieli też przetrącone w jakiś sposób święta Bożego Narodzenia, więc no trudno. Ale ja myślę, że także wszystkich innych obywateli ten czas był szalony, który w jakiś sposób przekreślił ich plany wakacyjne chociażby. No, to też fragment naszego życia. Więc bardzo apeluję, na pewno będziemy mieli olbrzymią zwyżkę, będziemy mieli moment dramatyczny, ale jak przedłużymy czas nieograniczania naszych kontaktów towarzyskich, społecznych, politycznych, organizacyjnych, to będziemy mieli do czynienia, że ten czas koszmaru, który może się wydarzyć po przekroczeniu pewnej liczby zakażeń, może trwać dłużej. Bo proszę zwrócić uwagę, na to nie ma lekarstwa. Na to nie ma lekarstwa w całym świecie, nie tylko na COVID, ale na przekroczenie pewnej ilości osób, które są zarażone. Bo nie ma żadnego systemu w świecie, który ma w bunkrze schowany drugi personel medyczny, drugi garnitur lekarzy, pielęgniarek i tak dalej, który w momencie, kiedy ci się zakażą i będzie ich brakować, bo nagle liczba chorych wzrasta dwu-, trzykrotnie więcej niż jest normalnie w systemie, wychodzą i się zajmują tymi pacjentami. Po prostu każdy system ma pewną wydolność. I to
No właśnie, jaka jest nasza wydolność? Państwo też tworzą szpitale polowe, proszę coś więcej na ten temat powiedzieć.
rzeczywiście, no, tu są podejmowane działania nadzwyczajne. Polska będzie miała w każdym województwie przynajmniej po jednym szpitalu polowym. Taki szpital tworzymy we Wrocławiu przy ulicy Rakietowej. Prace są zaawansowane. Mam nadzieję, że zaraz po 20 listopada ten szpital ruszy.
Ile to będzie łóżek?
Będzie 400-450 łóżek, w tym 50 łóżek respiratorowych. On jest w ten sposób projektowany, żeby maksymalnie wykorzystać personel medyczny, czyli to jest czasami, można powiedzieć, niekomfortowa sytuacja dla pacjentów, bo na dużej przestrzeni jest ich dużo, ale dzięki temu możemy trochę mniej na pacjenta zaangażować ratowników medycznych, pielęgniarek, lekarzy, lekarzy anestezjologów. Tak?
Na ile te szpitale wspomogą personel też, ale służbę zdrowia? Na ile przedłużą naszą walkę z tym wirusem, tak żeby nie zabrakło dla nikogo respiratora czy łóżka?
No, ja bym powiedział, na to trzeba patrzeć w dwóch wymiarach. Po pierwsze, będzie to zwiększenie naszej bazy covidowej No, mniej więcej o 1/4, więc warto się pochylić. 1/4 to jest bardzo dużo. Po drugie, no, jeżeli to jest 400 miejsc, jeżeli liczyć, że pacjent będzie 7-10 dni przebywał na leczeniu, czasami jest to dłużej, no to patrząc, że niektórzy twierdzą, że do wiosny będziemy się borykać z problemem koronawirusa, to oznacza szansę dla wielu tysięcy mieszkańców naszego regionu, więc to jest bardzo dobry pomysł.
Jeżeli nie ten szpital, myślicie już co dalej?
No nie, no stwarzamy dodatkowe miejsca. Będzie w coraz większym stopniu poszerzana baza covidowa także na bazie szpitali powiatowych. I myślę, że w pierwszym momencie mieliśmy taki lęk i opór nawet władz samorządowych, przez, że do powiatów wprowadzamy pacjentów covidowych, ale w tej chwili ja odbieram, że presja już nie jest tylko, że wojewoda każe, tylko że jest także presja oddolna, ponieważ wielu, właściwie we wszystkich gminach, we wszystkich powiatach mamy wzrost zachorowań i paradoksalnie ten wzrost zachorowań nie jest największy póki co. Zobaczymy, jakie będą skutki demonstracji.
I Wszystkich Świętych też.
We Wrocławiu, Wałbrzychu, Jeleniej Góry, no ale na przykład mamy największe wzrosty w ostatnich dniach w powiecie dzierżoniowskim.
Rozumiem, to takie informacje na bieżąco tutaj dla wrocławskich faktów. Możecie być Państwo na bieżąco słuchać opinii, ale też faktów, bo fakty są najważniejsze, dlatego jesteśmy Wrocławskie Fakty. Jedziemy dalej z tą naszą rozmową, bo jeszcze kilka ważnych pytań do zadania panu wojewodzie. Mówimy o tym, że zamykane są branże gastronomiczna, siłownie. Pytanie, czy pełny lockdown to jest naprawdę dzisiaj myśl realna? Wielu Polaków czeka na tę odpowiedź.
Nie wiem, natomiast na pewno obserwujemy to, co się dzieje w Europie. Obserwujemy skalę zakażeń. Istnieje niebezpieczeństwo, że te kraje, które w tej chwili są na pierwszym miejscu w Europie, jeżeli chodzi o liczbę zakażeń, czyli myślę o Belgii i Republice Czeskiej, to nie jest coś takiego, że jeżeli się nie opamiętamy, to tego nie osiągniemy. I być może jakaś forma lockdownu, no, przyznam się, że no nie chcę, bo ten lockdown bo to trochę jest spór semantyczny, tak? Bo jeżeli zaczynamy jakieś poszczególne branże zamykać, jeżeli zaczynamy ograniczać możliwość spędzania czasu wolnego, to de facto z jakimś lockdownem mamy. Proszę pamiętać.
No już jest częściowy lockdown.
No tak. No, nie, pewno jeszcze nie mamy takiej sytuacji z gospodarką, na co się zdecydowała Republika Czeska, co wydaje się, że w tej chwili są konsultacje z landami pani kanclerz Merkel. No na pewno to jest monitorowane przez rząd polski. Wydaje mi się, że do prawie lockdownu jesteśmy już blisko.
Czyli to już jest na wyciągnięcie ręki. Jeżeli te liczby będą rosnąć, bo też słyszymy o tym, że minister zdrowia rekomenduje pełny lockdown premierowi, więc to też nie jest żadna tajemnica.
Tak. No z jednej strony, z mojej perspektywy w tej chwili głównego mojego takiego obciążenia psychicznego związanego z przygotowaniem sieci szpitalnej do wzrostu zakażeń, lockdown byłby wskazany.
No ale właśnie.
Na dłuższą metę zdaję sobie sprawę, że lockdown oznacza także mniejsze wpływy podatkowe, mniejszą możliwość dobrego funkcjonowania służby zdrowia. Proszę zwrócić uwagę, że walka z COVID-em wymaga nieprawdopodobnych nakładów finansowych, także związanych z roszczeniami białego personelu.
No widzimy to po deficycie w tym roku ponad prawie 100 miliardów. Pytanie jeszcze jest takie, czy w najbliższym czasie państwo będą podejmować kolejne działania, aby we Wrocławiu sytuację jeszcze z tymi łóżkami poprawić, bo mówi pan o tych szpitalach powiatowych, ale jeżeli dojdziemy do takiej szczytowej skali tych zachorowań, to może dojść do sytuacji, że zabraknie łóżka dla kogoś.
No, jest
No bo to brzmi niewyobrażalnie, prawda?
na Dolnym Śląsku mamy po liczeniu łóżek w ZOL-ach, w hospicjach i na oddziałach i w szpitalach onkologicznych mamy 7,5 tysiąca łóżek. To jest trochę odpowiedź, jaka jest pojemność systemu. W tym 7,5 tysiąca łóżek zazwyczaj średnia w ciągu roku to było wypełnienie w 2/3. Więc mniej więcej widzimy, jaki jest balans miejsc wolnych. W tej chwili około 800 pacjentów jest covidowych na Dolnym Śląsku. No więc można sobie przeliczyć, że jeżeli będę nakładał dodatkowe obowiązki na szpitala stworzenia łóżek covidowych, to gdzie jest już ta równowaga w jakiś sposób zaburzona? No, ja bym powiedział, to jest bardzo specyficzna sytuacja, bo proszę zwrócić uwagę, żaden kraj nie jest przygotowany na katastrofę. Jak jest na przykład gdzieś trzęsienie ziemi, bardzo, bardzo duże, no to robi się szybko szpitale polowe, bo system szpitalnictwa zdrowotny nie jest przygotowany na taką masowe uderzenie. Tylko w przypadku trzęsienia ziemi jest taki plus, że w tym czasie trzęsienia ziemi nie ma w innych krajach czy w innych zakątkach danego kraju i następuje pomoc. Następuje pomoc ONZ i tak dalej. Tutaj pandemia jest wszędzie. Każdy kraj zastanawia się, czy sobie radzimy, nie radzimy, a może u nas lada moment to wybuchnie. Proszę zwrócić uwagę, że nawet patrząc na mapę Polski, województwa, które były najbardziej dotknięte w pierwszej fazie, czyli Śląskie, dolnośląskie. Śląskie no, utrzymuje się nadal, ale to dlatego, że jest bardzo duża populacja. Oni już więc to wszystko jest...
Okej. Chodzi mi o to, że bufor jeszcze jest. Jeszcze ten bufor mamy, ale w momencie, kiedy...
Tak, ale ten bufor jest też zakłócany poprzez to, że lekarze także chorują.
To prawda. Życzymy im zdrowia. Jak i wszystkim państwu też życzymy zdrowia.
Tak, no to jest w tej chwili zupełnie, zupełnie fundamentalna rzecz.
Ale kwestia też jest taka, że rząd podejmie być może decyzję, tak jak już zdążyliśmy ustalić, o pełnym lockdownie, to wywoła jeszcze większe protesty i przez to, że ludzie zgromadzą się być może w jeszcze większej liczbie niż ma to miejsce teraz we Wrocławiu i największych polskich miastach, protestując przeciwko rządzącym, protestując przeciwko pandemii, protestując już zbierze się tyle tematów, że zaraz pół kraju wyjdzie protestować i ten lockdown nie będzie miał sensu.
To ja powiem inaczej. Wydaje mi się, że trzeba brać pod uwagę, jakie będą skutki decyzji, żeby one nie były przeciwskuteczne. Natomiast ja uważam też, że trzeba pewne rzeczy zakładać w sposób racjonalny. To znaczy, że trzeba uczynić wszystko, żeby pandemię, albo prawie wszystko, żeby pandemię stłumić. Jeżeli część tych ludzi, którzy uważają, że trzeba, część, tak, że pandemii na przykład nie ma, albo że pandemia nas, bo jesteśmy młodzi, nie dotyczy, no to mamy jakby bardzo, bardzo, bardzo duży problem. Więc
A w tych marszach biorą udział o różnych poglądach przeciwko orzeczeniu Trybunału Konstytucyjnego, przeciwko Prawie i Sprawiedliwości, przeciwko decyzjom rządzących i wydaje mi się, że COVID, epidemia jeszcze te protesty dodatkowo nasili, a jeżeli państwo wprowadzą lockdown, to naprawdę ludzie wyjdą jeszcze liczniej na ulicę.
nie, no ja muszę powiedzieć, że dla mnie największym paradoksem jest to, że żeby ograniczyć lockdown, zamknęliśmy szkoły, de facto zamknęliśmy wyższe uczelnie. Młodych ludzi pozbawiliśmy możliwości spędzania czasu wolnego poprzez zamknięcie chociażby restauracji.
Czy zmierza pan do oświadczenia rektora Uniwersytetu Wrocławskiego?
Nie, nie czytałem.
Aha, bo zwolnił studentów, żeby mogli iść na manifestację.
Mhm. Dobrze, rozumiem. No, ja będę rekomendował także, żeby 1 listopada, jeszcze raz będę mówić, ograniczmy swoje spacery, a jeżeli już spacery, to tam, gdzie nikogo nie ma. Bądźmy aktywni fizycznie, żeby wzmocnić naszą odporność. Unikajmy kontaktów z innymi ludźmi spoza małej rodziny.
Ma pan bardzo trudne zadanie, jeszcze wiele obowiązków przed panem. Trudna walka pewnie tej jesieni i zimy. Życzę w walce z tym wirusem powodzenia. To bardzo trudny moment dla pana, ale też pytanie, jakie działania w najbliższym czasie będzie podejmował pan, jaki dla pana dynamiczny jest to czas, bo domyślam się, że telefon za telefonem, rozmowa za rozmową.
No, bardzo intensywny czas, na bardzo dużych emocjach.
Też trzeba to powiedzieć, że to, że w marcu i kwietniu był ten lockdown, to w wielu rzeczach nam w tej chwili pomaga. Tak? To znaczy na pewno mamy jako kraj dużo więcej respiratorów, mamy dużo więcej środków ochrony osobistej, mamy lepiej przygotowane systemy informatyczne.
No właśnie, na wiosnę chyba na coś takiego jak teraz to też nie bylibyśmy gotowi.
Ale to, co dla mnie jest istotne, że ja w marcu, w kwietniu stworzyłem olbrzymią sieć takich moich połączeń z różnymi instytucjami służby zdrowia, sanepidu i tak dalej. To było i wtedy na bardzo dużych emocjach i ta sieć w tej chwili no, mi pomaga jednak w jakimś bieżącym zarządzaniu. Natomiast no, kłopot jest taki, że z dzisiejszej perspektywy kwiecień to było coś bardzo, bardzo małego. Wtedy był większy strach przed nieznanym, ale niestety ten większy strach przed nieznanym oznaczał też większą ostrożność obywateli. Natomiast mam wrażenie, że do większości z nas nie dotarło, że jak przekroczymy wydolność systemu, to będzie tragicznie. Więc jeszcze raz proszę wszystkich o powściągnięcie swojej aktywności w czasie wolnym. Praca tak, nauka w domu zdalna, czytanie książek, rozmowa z najbliższą rodziną. Nadrobimy ten czas towarzysko później.
Jeszcze jedno pytanie na koniec, bo też padło kwiecień, maj. To był czas też wyborów prezydenckich, które się nie odbyły. Pomimo że było 300-400 zakażeń, wtedy opozycja bojkotowała te wybory, mówiła o wielkim niebezpieczeństwie. Dzisiaj, kiedy mamy tych zakażeń 20 tysięcy, zachęca do protestowania, zachęca do zgromadzeń. Ja obserwuję tutaj obiektywnie całą sytuację polityczną w Polsce. Mam wrażenie, że jedni czekają po prostu na porażkę drugich, czekają aż tych łóżek, respiratorów zabraknie i wtedy odtrąbią swój sukces. Niestety strasznie wygląda sytuacja w Polsce dzisiaj polityczna. Jedni po prostu czekają na błędy drugich.
Nie chcę usprawiedliwiać Polaków, nie chcę usprawiedliwiać klasy politycznej w Polsce. Proszę zobaczyć, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych. Też sprowadzanie do debaty Trump, Biden tylko i wyłącznie do elementu, kto jest winny pandemii, jest tak, jest uważam pozorną rzeczą.
Oczywiście w tym wypadku Trump, bo rządzi, tak?
To żaden rząd nie wymyślił tej pandemii w Europie czy w krajach demokratycznych i bez daleko idącego porozumienia wszystkich stron, no to się wszystko nam rozwali. Ja czytałem analizy, że jednym z przyczyn katastrofy w Hiszpanii jest ewidentny konflikt niektórych władz prowincji, czyli naszych jakby odpowiedników samorządów wojewódzkich z rządem.
Ale w Czechach teraz są zawieszone te protesty opozycji, o czym też mieliśmy chwilę okazji rozmawiać.
No właśnie, natomiast Czesi 2-3 tygodnie temu jeszcze byli w ostrej walce i była próba, jest szansa na pandemii wywrócić rząd Babiarza, ale z tego, co wczoraj rozmawiałem z przyjaciółmi z Czech, to jednak doszli do wniosku, że chodzi o życie mieszkańców Czech i opozycja powiedziała: ok, teraz wszystkie ręce na pokład, wspólnie walczymy z COVID-em, skończy się COVID, będziemy rozliczać stronę rządową. Odbieram, że to jest postawa obywatelska i postawa tak rozumianej polityki, jakbym chciał ją widzieć, w jakiej chciałbym uczestniczyć.
Też chcielibyśmy żyć w społeczeństwie bez podziałów, też chcielibyśmy żyć w społeczeństwie, które zawsze się ze sobą zgadza, ale to niestety nie jest możliwe. Cóż, trzeba uszanować poglądy wszystkich, trzeba mieć do nich respekt, trzeba je rozumieć, przynajmniej się starać, a jeżeli mamy inne poglądy, to uszanujmy też innych, bo wszyscy żyjemy w jednym kraju i jeżeli panuje demokracja, to szanujmy siebie nawzajem, szanujmy też zdrowie, bo to zdrowie to dzisiaj chyba słowo numer jeden. To dużo zdrowia, panie wojewodo, dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Poprowadził ją dla Państwa Dariusz Nowakowski. Dziękuję za uwagę dzisiaj z Urzędu Województwa Dolnośląskiego. Dziękujemy za dzisiaj. Będziemy na bieżąco, będziemy razem z Wami.